Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w siódmym odcinku z serii The Sims cztery Studenciara, ale nas tutaj długo nie było, ojejku, jejku i nawet nie sądziłam, że tak się za nią stęskniłam, że się stęskniłam za Vivi. Mam nadzieję, że Wy też się stęskniliście. Dajcie znać w komentarzach, czy się stęskniliście za Vivienką. I słuchajcie, podziało nam się tutaj troszeczkę. Vivi weszła w zły romans. Zły lub dobry, no to już chyba mm, zależy, jak kto na to patrzy. Jestem ciekawa właśnie, jak Wy sądzicie i co sądzicie na temat tej całej sytuacji. Czy uważacie, że to był błąd, czy może on ją wykorzystał, a może ona wykorzystała jego? Hmm, jestem bardzo ciekawa, jakie będziecie mieć odczucia po tej scence i co będziecie hmm, radzić Vivi na kolejne odcinki. Co byście chcieli, żeby Vivi zrobiła? Czy powinna kontynuować tę znajomość, czy może po prostu to był taki jednorazowy skok w bok i zabawiła się dziewczyna, a teraz już czas wrócić do normalności i zapomnieć o Charlesie. No, dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo, bardzo właśnie ciekawa, jak wy uważacie i co będziecie tutaj myśleć o tej całej sytuacji. Ja jestem podekscytowana, naprawdę jestem, mm, w sumie się cieszę, że tak wyszło, powiem wam, bo to będzie też dla Vivi taka pewnego rodzaju może nauczka. Nie wiem, czy nauczka to jest dobre słowo, bo jeszcze w sumie nie wiemy, czy wyjdzie z tego coś dobrego, czy, yy, czy niedobrego. W każdym razie będzie miała dziewczyna co wspominać, a nauczką będzie to, żeby właśnie nie przesadzać z alkoholem. Tutaj jeszcze butelki stoją, bo później się podejmuje decyzje mm, niekoniecznie racjonalne, jeśli się ma słabą głowę. I to był właśnie przykład takiej decyzji. Zastanawiam się jeszcze, co sądzicie na temat tej walizki. Czy może Charles specjalnie podmienił te walizki, co prawda one były naprawdę podobne, właściwie można powiedzieć, że prawie identyczne, więc mogły się im pomylić. Jak wracali właśnie z tego wyjazdu, no to po prostu mogli przy pożegnaniu e, wziąć nie swoje walizki, ale e, może specjalnie podrzucił jej walizkę swoją, żeby później mieć pretekst, żeby ją ściągnąć do swojego mieszkania. Dajcie znać też, co na ten temat sądzicie i czy chcielibyście właśnie, żeby tutaj się ten romans Vivi z profesorem rozwijał. Co prawda on nie jest jej profesorem, ale jest ogólnie profesorem na tej uczelni, więc mówię z profesorem. A no, więc jestem ciekawa, jak, jak wy uważacie. Dobra, już nie gadam, tylko puszczamy czas. Vivi wróciła właśnie dość niedawno, wymknęła się, nie budząc go. Nie chciała chyba z nim rozmawiać po tej całej <laughs> akcji. <laughs> Chyba nie chciała, tak. Nie miała chyba odwagi, żeby mu spojrzeć w twarz, bo troszeczkę przetrzeźwiała, ale zobaczymy, jak tam będzie się dalej ich relacja układać. O, nawet już teraz sobie mówi coś przez sen, więc coś jej się chyba ciekawego śpi. Śpi? Śni. <laughs> Śni. Jest trzecia trzydzieści, ja nie wiem, dlaczego ja nagrywam o takich porach, więc dzisiaj będę gadać pewnie głupoty. Dobra, słuchajcie, i ja chyba obudzę Vivi, jest piąta już w sumie, więc wstawaj, Wienka, ty jesteś wyspana. O, a właśnie, chciałam wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Ja sobie przebrałam mnóstwo różnych simów, przerobiłam. I słuchajcie, oni mi poznik- poznikali. Jak zaczął się drugi semestr, to wydaje mi się, że praktycznie większość tych simów, których ja przerobiłam, zniknęło. I jestem mega wkurzona, bo znowu są takie totalne randomy, które wyglądają mega losowo i nie ma tych moich simów, na których, nad którymi tyle siedziałam, więc jestem wkurzona, że mi się tutaj popodmieniali ci współlokatorzy. Dajcie znać, czy też tak mieliście, że co semestr mieliście kogoś innego, czy to jest po prostu coś u mnie nie tak. W każdym razie już stwierdziłam, że odpuszczam, nie będę tych mm, ludzików tutaj przerabiać, tych współlokatorów, bo to po prostu nie ma sensu, jeżeli oni mi się i tak później zmieniają. W trójce oni się chyba nie zmieniali tak szybko, więc to było bardziej sensowne, a tutaj no niestety, no, <laughs> no niestety znowu wyglądają jakby niektórzy jakby ich, nie wiem, z innej planety przysłali. W każdym razie, dobra, puszczamy czas i Vivi, chodź, weźmiesz sobie coś do jedzenia. Aha, tutaj jeszcze nikt nie sprzedaje, a jest tutaj coś na tym? Jest, dobra, leży sobie tutaj coś, więc weź sobie kurczaka może. Ogarniemy ją troszeczkę. Vivi ma lekcje wszystkie odrobione, także jest przygotowana do tego wejścia w nowy semestr. Nawet coś tam widziałam, że zaczęła pracować chwilę nad tą prezentacją, także mhm, będzie przygotowana. Mam nadzieję, że ten semestr zaliczy celująco. No, poprzedni zaliczyła na jaką ocenę? cztery plus. No nie ma tragedii, całkiem dobrze, całkiem dobrze, Vivienko. Ja się bałam, że ty w ogóle nie zaliczysz, a ty zdałaś na cztery plus. No ale to jest też zasługa naszego profesorka, więc wiecie. No, <laughs> miała wsparcie, więc jej się dobrze powiodło na tym pierwszym semestrze. Oj, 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 Vivi jest chyba wkurzona. Ciekawe, czy jest wkurzona na siebie za Za to, co tam naodwalała dzisiaj, czy po prostu na jedzenie? A kto to przyszedł? Panie, ja tu w negliżu, w sensie Vivi w negliżu, to pan idzie stąd. Co ty mi tutaj nawijasz o tostach z serem? Idź mnie stąd. Kim ty jesteś, człowieku? Seiji. O, jak mnie to wkurza, że oni mi tu wchodzą. A to jest w ogóle mój komputer, Vivienny znaczy. Weź mi stąd idź. Nie, nie, zostaw ten komputer, to jest jej komputer, to jest jej biurko, ty masz swoje. O, ale irytujący. Dobra, Vivienka, ale nie, no posprzątaj, dziewczynko moja kochana, posprzątaj. O, ale ktoś nam sprzątnął brudny kieliszek. No dobrze, a on mi robił tutaj taką piękną, e, piękną ekspozycję. A Vivi, byś się też mogła ubrać, co? Nie tak latasz z gołym tyłkiem po akademiku. A czysta jesteś? Nie, możesz sobie wziąć prysznic też jeszcze przed zajęciami. Właśnie, o której my mamy zajęcia? Mamy zajęcia o mm, dziewiątej trzydzieści i trzynastej trzydzieści. No dobra, no to sobie skoczymy o dziewiątej na te zajęcia. Gdzie ty jesteś? W ogóle wstawiłam zmywarkę, właśnie, wymieniłam tutaj blaty i wstawiłam zmywarkę, ale jak widzę, że właśnie Vivi i tak idzie do, poszła do mm, zwykłego zlewu, więc mm, nie wiem czemu. Dobra, weź sobie jeszcze Vivien na prysznic. Co ty chcesz? Potrzeba świeżego powietrza. No dobrze, no to później... Aha, już tutaj ktoś wszedł. No dobra, to weź do tego obok. Weź sobie prysznic i najwyżej później pójdziemy pospędzać czas jakiś na świeżym powietrzu, ale nie wiem, co byś mogła porobić, żeby się nie spocić <laughs> po tym prysznicu, bo już bym cię nie chciała pocić, jak cię teraz umyję. E, w każdym razie nie przed zajęciami. No ale dobra, kompu, kompu, szuruburu. Czy tu wciąż jest gnom? Tak, tu jest wciąż gnom. Czy strażnik gnomej... Gnomej? Gno, gnomiej galaktyki. Ojej, ale pan jest chyba zły trochę, bo pan ma tutaj na czerwono. Więc coś ci, Vivi, nie pykły te kontakty z gnomem. Ze strażnikiem gnomiej galaktyki, jak to dostojnie brzmi. No przerobiłam sobie jeszcze w wolnym czasie jedną simkę, ale później stwierdziłam, że odpuszczam. A ta w ogóle, czemu ta chodzi w tych uszach? Nie mam pojęcia, czemu ta tak śmiga w tych uszach, no ale dobra. Wylosowały jej się zapewne. Mm. I przerobiłam, a no i nie dokończyłam wam mówić, że właśnie przerobiłam tę jedną simkę, ale w końcu odpuściłam, stwierdziłam, że nie ma sensu, jak oni mi się tutaj i tak wymieniają, to za dużo roboty i to bez sensu, skoro znikają ci przerobieni. O, Vivi sobie jeszcze stwierdziła, że się napije, tak, widać ją suszy, widać, że ma kaca dziewczyna, no niestety. Pobalowała, popiła, no i ma kaca. Ciekawe, czy moralnego też. Dobra, Vivi, o, wrzuciłaś do zmywarki, pięknie, czyli jednak potrafisz z niej korzystać. Dobra, siódma osiemnaście, to wiesz co, chodź tutaj do mnie, do tej swojej tablicy, postawimy cię trochę później bardziej pod kątem, poprawiaj i porządkuj, poproś o opinię, poprawiaj i porządkuj, skup się na tej pracy. Na tej, o, kiepska, świetnie, bardzo, bardzo zacnie, ta prezentacja jest kiepska, no ale dobra, popracujemy nad nią i mam nadzieję, że będzie lepsza. A, w ogóle zima nam się zaczęła, jakoś tak mi się fajnie składają pory roku, że e, lecą mi równo z naszymi porami roku w życiu, więc e, no całkiem przyjemnie mi się to układa. Ale ciekawa jestem, czy mi się pokryje wiosna z wiosną. Teoretycznie, hmm, Jest taka szansa, że się pokryje. Ciekawa jestem, czy Vivi jeszcze będzie studiować na wiosnę. Bo tutaj teraz w tym tygodniu skończymy, mm, skończymy ten semestr drugi i później do końca zimy powinno nam jeszcze wystarczyć czasu, żeby ukończyć semestr trzeci. W ogóle skąd leci ta muzyka? Nie, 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 wyłączmy to. Tak się nie wiem, jakoś nie zorientowałam się, że cały czas mi jakieś dziwne dźwięki lecą w tle. Dobra, Vivienna, ja ci przyspieszę czas i ty sobie układaj tę tablicę i jak będzie dziewiąta trzydzieści, to się zawiniemy na zajęcia. Tylko ja bym cię przebrała, wiesz? Zaplanuj stroje, zmień strój. O, dawno w tym nie pomykałaś, w tej jeansowej i ona ma jeszcze takie zakolanówki ciepłe, więc mogę cię... Albo wiecie co? Nie, nie w to. W ten e, sweterek z... Mm, zmień strój. Z, z, z szalikiem. No, w tym cię chcę, bo nawet będziesz mieć wtedy fajne, rozpuszczone włoski i będziesz mi się wtedy podobać w tym. Vivian zaczyna zajęcia za godzinę. Dobrze, świetnie, cieszę się. Ej, nie idź jeszcze na zajęcia, kochana. Weź najpierw zmień sobie strój. I dopiero pójdziesz na zajęcia. Vivi. Aha, przypięłaś sobie palec. No świetnie, dobra, ja jej jeszcze przyspieszę czas. O nie, jej się siku chce. Hmm, powinna zdążyć, w sensie powinna wytrzymać do końca zajęć. Dzisiejsza poczta została doręczona. Świetnie. Dostałaś jakieś listy, Vivi, może miłosne. Dobra, daruję jej już tę pracę. O, normalny poziom, więc spoko, fajnie nam idzie. I kochana moja, możesz iść teraz na zajęcia? Codzienne, gdzieś to było, uczestnicz w zajęciach. Chyba musimy poczekać do dziewiątej trzydzieści, tak, bo to te. Mhm. Nie, nie, to nie te, to te. No i musimy poczekać do dziewiątej trzydzieści, ale to idź sobie skorzystaj w takim razie jeszcze. Mm, I wtedy ci wyskoczy, żebyś sobie poszła na zajęcia, jak wbije nam się dziewiąta trzydzieści. U, jaki wielki hamburger! <gasps> Jadłabym. Co to za słodka maskotka? Dzień dobry, Yumiko. Dzień dobry, jesteś przepiękna, Yumiko. <sighs> Dobra, Vivi, ogarniaj się, myj sobie ręce i na zajęcia, pannico, niegrzeczna, ale nawywijałaś. No, jak się Josh jo dowie, to myślę, że mu złamiesz serce, kochanieńka. Jak nie pamiętacie Josha, to Josh był e, i no jest chyba w sumie wciąż. Dobra, musiałam wam wyciąć, bo wam za duży spoiler dałam. Jeżeli nie oglądaliście Damy na wsi, to e, nie mogę wam tutaj zaspoilerować. W każdym razie Josh jest ważną osobą dla Vivi. E, no i jeżeli nie oglądaliście, to, e, to zapraszam was na Damę na wsi, żebyście byli w temacie, co tam się działo z Vivien e, przed tym całym uniwersytetem. Dobra, przyspieszamy czas. Co ty masz? Nowy poziom. Vivien osiągnęła drugi poziom umiejętności wychowawczych. O, cudownie, może kiedyś będziesz rodzicem. Może, ciekawa jestem tylko z kim. Kto będzie drugim rodzicem? <laughs> Właśnie, pokażę wam może relację. Uuu, jak ty sobie bardzo podbiłaś z panem profesorkiem. No proszę, prawie tak mocno jak z Joshem. Hmm, z Joshem masz teraz, w sumie to się nie dziwię, że z Joshem... Lele, <laughs> język mi się plącze. Że z Joshem masz mniej przyjaźni niż z Charlesem, bo przecież no tak Josha to wykiwałaś, można powiedzieć. Dobra, już się tutaj nie, nie rozgaduję. Vivienna, o której masz kolejne zajęcia? Pokaż mi ty swój plan zajęć.
Chyba o trzynastej trzydzieści, więc za trzy godziny, to ty zdążysz sobie spokojnie odrobić teraz pracę domową z tych właśnie wychowawczych jakichś tam rodzinnych zajęć, więc chodź sobie tutaj klapnij, usiądź sobie na ławeczce i pomiędzy tymi, e, coś zachrypłam, pomiędzy, ojej, bardzo zachrypłam, pomiędzy tymi <laughs> zajęciami zdążymy sobie jeszcze odrobić prackę domową. Jakie ty miałaś teraz zajęcia? Co to było? Rodzicielstwo, czego nie robić. O, bardzo dobrze, bardzo mądry temat, bardzo mądry przedmiot. Odrób pracę z rodzicielstwa. Zdążysz, powinnaś zdążyć. Zima nas tutaj została. Kiedy spadnie śnieg? Ja czekam na śnieg. Czy on tutaj spadnie? Mam nadzieję, że spadnie. Fajnie by było, gdyby spadł. Byłoby już tak klimatycznie. Ja lubię śnieg. No, lubię zimę. W sensie ja lubię w sumie każdą porę roku, oprócz takiej bardzo, oprócz takich bardzo skrajnych. Nie lubię, jak jest bardzo gorąco i nie lubię, jak jest bardzo, bardzo zimno, ale jak jest tak powiedzmy do dwudziestu pięciu stopni latem i do powiedzmy minus pięciu zimą, no to jest dla mnie całkiem przyjemnie. A jakieś takie minus trzydzieści albo minus dwadzieścia to nie, to dramat, to już za zimno. <laughs> Także ja nie lubię skrajności, jeśli chodzi o pory roku. A wy też tak macie? Jaka jest wasza ulubiona pora roku? Możecie mi napisać w komentarzach, jaką porę roku najbardziej lubicie. Dobra, a Vivi odrabia, ja jej przyspieszę trochę czas. Co tu się dzieje? Zmarznięta. Ty się powinnaś, dziewczyno, ubrać. Właśnie, bo ty mi tak paradujesz roznegliżowana, a tu jest zima i ty się powinnaś ubrać. Czy ty chcesz już iść na zajęcia? Halo, ale jeszcze masz godzinę do tych zajęć. Vivi, nie przesadzaj. Jak ci z tą pracą domową idzie? Tururururu. Praca domowa pięćdziesiąt procent. No to ty zdążysz odrobić, mam nadzieję. Albo nie zdążysz. Zdążysz czy nie zdążysz? Może zdążysz, bo jest trzynasta trzynaście, więc wygląda na to, jakbyś zdążyła. Oj, oj, chyba się spóźnisz na zajęcia. Ale zdążyłaś? Nie, dobra, to ja jej to anuluję, bo ona mi nie zdąży. Spóźni mi się na zajęcia. Na zajęcia mi się spóźni, Vivi. Leć, Vivien, bo to są ważne zajęcia. Nie, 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 nie. Kobito, nie zostawiaj mi tego. Schowaj do wyposażenia. Aha, świetnie. Nie mam pojęcia, czemu ona mi tak zawsze zostawia gdzieś na chodniku mm, swoją pracę domową i później tego nie zabiera. Czy jeżeli ja bym olała teraz tę pracę domową i wróciła do akademika i ta praca domowa by sobie tutaj została gdzieś tak przy tej ławce, to jest szansa, że pojawiłoby jej się w wyposażeniu, pojawiłaby jej się w wyposażeniu nowa praca domowa, czy, mm, czy nie? Bo to mnie zawsze zastanawiało, czy jak nie wezmę tej pracy domowej spod ławki, to czy to jej zniknie całkowicie. Vivi włożyła wystarczająco dużo pracy, żeby wynieść coś, żeby coś wynieść z zajęć. Zauważyła jednak studentów, którzy zdawali się uczestniczyć w zajęciach bardziej aktywnie. Mimo wszystko Vivien uważa, że jej ocena i tak na tym zyska. No dobrze, Vivi, ale to mi się nie podoba, musisz się bardziej przyłożyć. Czy to jest nasza...
Czy to jest nasza... Tak, to jest simeczka, którą właśnie też przerabiałam, Yumiko. Więc mm, gdzieś się może jej ci simowie przewijają, ale czemu już z nami nie mieszkają? Ona mieszkała wcześniej z nami na pierwszym semestrze. Gdzie ty idziesz? Obejrzyj, dotrzyj wcześniej na zajęcia. A to ty masz jeszcze jedno zajęcie dzisiaj, moja droga? Hej, ale nie, miałaś mieć dwa razy dzisiaj zajęcia. Jakie ty masz dzisiaj zajęcia jeszcze? Nie no, nie róbcie sobie ze mnie żartów. E, e, aha, to już jej się zatrybiło. No dobra, mm, dziwne. Czy wzięłaś tę pracę domową? Wzięłaś tę pracę domową, to chodź, dokończ sobie mm, pracę domową z rodzicielstwa. I co ty masz do zrobienia jeszcze tutaj? I masz jeszcze jedną pracę domową z, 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 sekrety języka ciała. Dobrze. Vivi, a gdzie ty się wybierasz? A wiecie co? Może byśmy z nią na rowerze trochę pojeździli? Bo ona mi się wydaje taka tutaj e, biedna, spięta i w ogóle, więc ja ją przebiorę. Kurczę, ale dobra, to zrobimy to tak po ludzku, zrobimy to tak przyzwoicie. Przebierzemy ją w jej pokoju. Mm, zmień strój i damy jej strój zimowy, coś wygodniejszego, coś, coś takiego, w czym by jej było dobrze na rowerze. Może to? Dobra, powiedzmy, że w tym może będzie jej w miarę wygodnie. Chodź, Vivi, się przebierz i jak się przebierzesz, to pójdziesz sobie na rower jeździć. No, przebrałaś się, czy się nie przebrałaś? Hej, czemu ci... O, dobra, przebrałaś się, tylko mi się zwiesiło. I teraz jak się przebrałaś, moja panno, to idź trochę... A gdzie ty masz ten rower swój? Miałaś go gdzieś. I gdzie on teraz jest? Ej, no nie mówcie, że zgubiłam ten rower. Nie, no nie, no nie. Przecież ona miała rower. I gdzie jest teraz ten rower? Halo? Pamiętam, że jej sprzedałam ten rower, jak byliśmy właśnie w górach, ale później jak wróciliśmy, to ona w sensie kupiła, można jej powiedzieć, nowy i ona jeździła mi później jeszcze na tym rowerze, więc nie wiem, dlaczego teraz go nie ma. Dobra, uniwersyteckie ubrania, przedmioty. Kup sobie przedmioty, kupimy ci nowy rower, bo nie wiem, co się stało z twoim obecnym. Może on gdzieś tutaj stoi, czy coś? Nie, no nie stoi. Ale masakra, zajumali ci rower, Vivi. Rower ci zajumali. Kto tu mi się włóczy? Kto to jest? E, czy, o, o, profesorek przyszedł. <gasps> Przyszedł Charles. No dobra, to Vivi, olej, jak przyszedł Charles, to ty chodź tutaj, weź z nim pogadaj, poflirtuj. No poflirtuj, udawaj, że w ogóle, no udawaj, że wszystko jest okej, nie? On pewnie chce spytać, dlaczego Vivi tak uciekła i w ogóle, i tak dalej, i tak dalej, nie? Vivi, bo ty nie powinnaś zwiewać przecież po tym wszystkim, co my tam robiliśmy. Gadka na podryw. Chociaż nie możesz z nim chyba tak publicznie, nie? Flirtować, bo tutaj cię, wiesz, wiecie, mogą ją zauważyć, że tak powiem, więc możesz tutaj z nim podejść, weź go sobie dodaj do grupy. Mm, możesz go sobie dodać działania.
Dodaj do grupy, dokładnie. I ja bym chciała, żebyście tutaj podeszli razem. No, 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 podejdźcie. I chcę was tutaj zamknąć w tym pokoju, żeby nikt wam nie przeszkadzał. I może byście coś ten teges, mm, teges szmeges tutaj nie. Skoro już przyszedł, to może warto skorzystać z okazji. Zablokuj drzwi dla e, na razie wszystkich i później was wypuszczę. Vivi tak zamknęła drzwi, nikt nam tutaj nie powinien przeszkadzać. Więc teraz Vivi, jak już zamknęłaś drzwi, to rzuć się na niego. Niby nie byłaś pewna, czy dobrze zrobiłaś, ale jak już go zobaczyłaś, to ach, no to... Mm, no, emocje, te sprawy i wszystko, i wszystko tutaj zaczęło działać i no i Vivi znowu zrobiła to, co zrobiła po alkoholu, więc chyba to nie sam alkohol miał wtedy na nią wpływ, tylko on faktycznie tak na nią działa.
Vabo.
Wydaje mi się, że to nie jest tylko kwestia alkoholu, on po prostu budzi w niej takie dzikie emocje. E, dobra, weź tu się jeszcze z nim jakoś poobściskuj, e, poproś o zostanie chłopakiem. Nie, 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 dobra, nie chcę, żeby to był taki, wiecie, mm, oficjalny związek. To ma być wszystko bardzo takie um, hmm, tajne. Wyznaj nieprzemijającą miłość, to też nie. E, no dobra, to pocałuj go jeszcze raz, yeah, <laughs> jeszcze raz. Chcę, żebyście się mogli poobściskiwać. O, dał jej kwiatka! Jak słodko, jak słodko! Ojejku, jaki ty jesteś słodziak! O nie mogę. Dobra, przepraszam, jaram się, jaram się, o. <laughs> Muszę teraz milion zdjęć zrobić, jak on jej wręcza kwiatka. O, Wiwienka, dostałaś różyczkę, jak miło. Dobra, pocałuj go, pocałuj go jeszcze raz, przepraszam, ale się tutaj, um, hmm, no, ro rozpłynęłam się lekko. Szepcz uwodzicielsko, powiedz, że tak, że no uciekłaś, ale, ale teraz go znowu widzisz i, i, i znowu jest to, co, to, co było wczoraj, ta chemia, to uczucie, ten ogień. E, nie będziecie się obściskiwać w szafie, tutaj macie wygodne łóżko, więc po co szafa, tym bardziej, że tutaj nie macie mm, tej szafy, tylko musielibyście pójść do innego pokoju, więc e, skorzystajcie z tego, co macie tutaj. Później go jeszcze pogłaszcz po policzku. Mm, I chciałabym, żebyś jeszcze... No i nie ma tej opcji, żeby się obściskiwali. Dobra, słuchajcie, lecimy na całość. Vivi, e, weź tutaj, no, z nim. Barabara, nie postaraj się o dziecko, tylko Barabara z Simem o imieniu Charles. No grubo, jak oni już nawet w akademiku, mm, mm, no to powiem wam, że grubo lecą na całość. Nic się w ogóle nie hamują, nic się nie stopują, tylko lecą sobie na całość. No, wskakujcie do wyrka. Wskakujcie do wyrka.
A co wy tutaj się tak... Nie, nie pasuje wam coś? Hmm, a to o co chodzi? Czy tutaj on nie może się położyć, czy, czy o co kaman? Barabara z simem o imieniu Charles? Dobra, słuchajcie, nie mogą zrobić tego barabara, bo Vivi cały czas wyskakuje komunikat o współlokatorce i tak się zastanawiam, czy jest tutaj jakieś miejsce, w którym by to mogli zrobić, w którym by nie mieli komunikatu. Mm, tu jest niby pokój z tą szafą i może byśmy tutaj spróbowali, bo jak on już przyszedł, no to ja bym chciała, żeby oni coś tam po, wiecie, ten teges, ale mm, hmm, w windzie nie mogą, pod prysznicem tutaj też nie będą mogli, prawda? No nie mogą pod tym prysznicem. E, no dobra, to w takim razie mm, zrobimy taki mały wyjątek. Ja wiem, że mówiłam, że nie chcę w innym pokoju, ale powiedzmy, że e, wie Vivi, że tutaj ten pokój będzie przez chwilę pusty. Tutaj tego pana wygonimy, mam nadzieję. E, tu ich odblokujemy, a jeszcze zobaczę, jakby było, gdybym odblokowała drzwi. To może by się udało, żeby zrobili barabara, czy się nie uda? Jak odblokuję drzwi, weź tutaj, nie, nie, z tym panem nic nie rób. Spróbujcie teraz mi jeszcze, ale podejrzewam, że się nie uda, że się nie uda. I co, uda się? Nie, nie udaje się właśnie. O nie, już musi iść, o nie. No dobra, no to lekko spaliliśmy, lekko nieudany barabara. A możemy go jeszcze zatrzymać jakoś? E, a weź go zaproś na noc. Właśnie, Vivi, zaproś go na noc. Czy on już poszedł? Nie, nie poszedł, dobra. To wiecie co, to ja bym go chciała, że właśnie, że właśnie, zapro- <laughs> właśnie zaprosić na noc. Brzmi świetnie, właśnie, nocleg tutaj. Vivi, wy weź obudź tego typka. Panie, idź pan sobie stąd, idź sobie. I teraz jak tutaj jest wolny pokój, to wy wskoczcie sobie do tej szafy. Barabara z Simem o imieniu Charles. Powiedzmy, że tam wiedzą, że ten pokój jest chwilowo pusty, więc pójdą skorzystać z tej szafy. To jest szafa, powiedzmy, że taka mm, znana na wydziale, na tutaj w naszym akademiku jako słynna szafa Barabara. <laughs> Każdy, kto studiował tutaj na tym, na tej uczelni, to miał Barabara w tej szafie. Taka jest historia tej szafy. Właśnie ją wymyśliłam, w sensie nie, nie wymyśliłam jej, taka jest. <laughs> To jest prawda, słuchajcie. Słynna szafa Barabara z tęczową, z tęczowymi tutaj jakimiś e, chorągiewkami nad tym, nad wejściem, <laughs> światełkami, także no słynna, słynna, słynna. W tej szafie dzieje się magia. O, nawet nam się tutaj dymki zapalają. Hmm, hmm, hmm. Ojejku, ojejku, tam faktycznie się dzieje magia. O, Charles, uff. Ty, że tak powiem, stary, ale w formie, <laughs> jak to mówi znane przysłowie. <gasps> Uuu, Uuu, kto by się spodziewał, że ten pan ma tyle w sobie. Ups, ups, ups. No i nakryci. Ej, Vivi, było kiepsko, naprawdę? A to wyglądało, jakby było epicko. Mm-hmm. Ale słuchajcie, czuję, że będą ploty, że będą ploty po tej wizycie, e, że będą plotkować właśnie o Vivience, ale no zobaczymy. Mam nadzieję, że, mm, że jednak nie, że się tutaj nic nie rozejdzie, ale tak mi się wydaje, że jednak się ploty rozejdą, bo ktoś ich tam widział, ktoś ich nakrył, ktoś widział, jak tutaj flirtowali na korytarzu, także wydaje mi się, że, że mogą się ploty rozejść. Dobra, ja będę kładła powoli Vivienkę spać i z Wami się będę również powoli żegnać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam do łapkowania, komentowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie, no i cześć!